Poczet flagowy wystawiony został przez 2. Szczep Harcerski Memoria w składzie dowódca Samarytanka Julia Szopa, flagowy młodzik Karol Żmuda i asysta młodzik Tomasz Rzeszutko.
Z twego rynku Jan Sobieski ruszał wroga bić pod Wiedeń. Skawino, Skawino, miasto sercu miłe, z blasku Twej tradycji dziś czerpiemy siłę.
W takich chwilach jak ta jestem dumny z tego, że jestem Polakiem i jestem dumny z tego, że Polskę noszę w sercu. 26 sierpnia 1914 roku tu, spod tego budynku, 25 skawinian, skawińskich sokołów, wyruszyłoby wraz z marszałkiem Piłsudskim walczyć o wolną Polskę.
Tył na lewo, za mną marsz!
Jest takie miejsce, taki kraj, nad pastwiskami Ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Pukają, wołają, pukają, wołają.
Hej, panna wojenko, rzuć w czerwone kwiaty, zacznij rozdawać lilie i bławaty. Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Przyszło lato, jesień, zima już. Cóż ci ja dam, mój Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej?
Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Posłuchajcie tej historii o niedźwiedziu, co szedł z wojskiem. Metryka nie może Arab, ale serce to miał polskie.
Podrywał z nami dziewczyny, wyjadał nam papierosy, ciągnął te najcięższe graty i zapasów nie miał dosyć. Wojtek ciągnął amunicję i dobrze na warcie siedział, raz szpiega zdekonspirował, małe piwko dla niedźwiedzia.
Nigdy więcej wojny,
nigdy więcej wojny,
nigdy więcej wojny,
nigdy więcej wojny,
nigdy więcej wojny.
I chociaż walczysz z Całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie.
A wokół nie ma, nie ma nic, w oczach gruzy, wojna, łzy. Nie, nie ma, nie ma nic, w głowie wciąż strach i głos wciąż drży. Powiedzcie mojej babci, że zachowałam się jak trzeba.
Podejdź bliżej. Więc podeszłam jak skruszony obywatel do przedstawiciela władzy. Podejdź bliżej. Już wiedziałam, że ucieczka błyskawiczna tu niczemu nie zaradzi. Więc podeszłam, posłuchałam. Było ciemno, lecz słyszałam wciąż ten głos, ten głos, ten głos, ten głos.
To ma szczęście, że w tym momencie żyć ci przyszło w kraju nad Wisłą. Ty to masz szczęście, twój kraj szczęśliwy, piękny, prawdziwy. Ludzie uczynni, w sercach niewinni, twój kraj szczęśliwy.
Miejcie nadzieję, nie tę lichą marną, co rdzeń spróchniały, wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.
Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwsza kadrowa na bojach rusza.
11 listopada, piękna uroczystość zorganizowana przez Centrum Kultury i Sportu w Skawinie. Jak wrażenia?
No ja jestem bardzo emocjonalną duszą i cały czas staram się te moje emocje opanowywać. Nie ukrywam, że mam wrażenie, że coraz bardziej uczymy się świętować, że unikamy tak naprawdę tego i pompatyczności, takiego trochę smutku, bo mamy takie coś w sobie. Chcieliśmy połączyć świętowanie z wynoszeniem radości, chociaż to nie jest łatwe, bo te pieśni wszystkie mają w sobie trochę cierpienia i nostalgii.
Przyjechaliśmy tutaj jako rekonstruktorzy pierwszej samodzielnej brygady spadochronowej generała brygady Stanisława Sosabowskiego. Skąd się wzięło to, że rekonstruujemy akurat tą brygadę? Działamy w 74. Drużynie Harcerskiej Desant imienia pierwszej samodzielnej brygady spadochronowej generała Stanisława Sosabowskiego. Wszyscy tutaj rekonstruktorzy, no oprócz Pietrka, ale to jest nasz wspaniały kolega, są po prostu harcerzami tej drużyny.
Cieszy nas to, że taka rzesza ludzi do nas tutaj dotarła. Msza święta oczywiście zawsze jest inauguracją takiego dnia, natomiast później martwimy się wciąż, gdzie podziejemy wszystkich. Przeszło to wszelkie oczekiwania, więc naprawdę jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Nie ukrywam, że to nie jest też tak, że to jest tylko i wyłącznie Centrum Kultury i Sportu. I nie chciałabym tutaj spijać pianki jako przedstawiciel instytucji, dlatego że...
Artyści wystąpili, ale też widzę, że pomogli harcerze.
Oczywiście, że tak. I tutaj tak samo nie chciałabym nikogo pominąć. Owszem, że teraz jest wspólne śpiewanie z drugim szczepem Memoria, ale tak naprawdę przecież wszyscy inni harcerze tutaj byli obecni, bo ta część oficjalna bez tych wszystkich pocztów sztandarowych, obecności harcerzy umundurowanych, to nie byłoby tak naprawdę tego efektu i tego splendoru. Więc nie jesteśmy sami, jesteśmy z różnymi organizacjami, więc bardzo się cieszymy, że tak naprawdę coraz więcej możemy pokazać.
A myślę, że nowoczesność połączona z tradycją, bo zaczęliśmy tradycyjnie od mszy świętej i podziękowań składanych Bogu za to, że mamy dzisiaj wolną ojczyznę, a później rzeczywiście bardziej współcześnie, nowocześnie troszeczkę pośpiewaliśmy. Kto chciał, to mógł zjeść grochówkę, pooglądać sobie sprzęt wojskowy przeróżny, który tutaj mamy wystawiony.
Otworzyliśmy oczywiście koncert faktycznie występem zespołu Tanto. To są cudowne solistki prowadzone przez Kasię Szybisty na co dzień. Pan Aleksander Szklarski, który w tym roku jest naszym instruktorem teatralnym, troszkę wsparł ten koncert taką małą projekcją multimedialną. Aktorzy z Teatru Wszystko Gra i Teatru Maska wsparli koncert, odbiór wizualny No myślę, że były ciarki. Widziałam, że to nie tylko ja wycierałam te łzy, chociaż jestem no, stosunkowo młodym pokoleniem, że nie mogę pamiętać tych wszystkich cierpień narodu. Niemniej jednak tutaj naprawdę było mnóstwo osób, które to bardzo przeżywały.
Wzięliśmy ze sobą sprzęt, broń, oporządzenie, mundury, nawet takie same konserwy, herbaty, kubki, całe wyposażenie i umundurowanie żołnierzy tejże brygady. Mimo że umundurowanie i wyposażenie brytyjskie, to jak widać jesteśmy wojskiem polskim.
No teraz widać, że tętni sala teatralna wciąż życiem. Harcerze prowadzą śpiewanie, prosili, żeby mówić, że to nie jest ich koncert, tylko oni zachęcają do wspólnego śpiewania, więc faktycznie to robimy. A na zakończenie mamy atrakcję, również będzie muzycznie, ale troszkę inaczej, bo będzie big band i taki mały zespół wokalny ze szkoły muzycznej pierwszego stopnia w Skawinie. Także coś się dzieje.
Ale rzeczywiście tej młodzieży dzisiaj było sporo i to tym bardziej nas wszystkich cieszy, że właśnie te nasze tradycje, nasze przywiązanie do patriotyzmu jest w młodych i mam nadzieję, że oni to będą w kolejnych latach kontynuować.
Znaczy, wydaje mi się, że budujące jest to, że jest bardzo dużo młodzieży, bo oprócz nas dwoje tutaj jest naprawdę mnóstwo młodzieży.
To znaczy ja jestem w ogóle zaskoczona, bo tak naprawdę tych dzieciaków jest mnóstwo i nie wiem, kto tutaj przyprowadza kogo, czy dzieci rodziców, czy rodzice dzieci. I tak widzę, że się przygotowują. Ja byłam tutaj zaskoczona, jak zobaczyłam, że są osoby, które mają białe z jakimiś barwami narodowymi podkoszulki i powiem, myślałabym, że jesteśmy wnet na meczu, bo mają ze sobą atrybuty, szaliki biało-czerwone, więc wydaje mi się, że uczymy się w różny sposób okazywać radość z odzyskania niepodległości.
Nowoczesne świętowanie z Cekisem.
No bardzo się cieszę, że tak zaczynamy, inaugurujemy, niech tak będzie.
Brygada Sosabowskiego walczyła o wolność holenderską, ale jej żołnierze ginęli za Polskę w 1944 w trakcie operacji Market Garden. Chcemy o nich wspominać co roku, bo to są naprawdę zapomniani bohaterowie, bo nie upomniała się o nich Rzeczpospolita długie, długie lata. Dopiero tak naprawdę niedawno wszyscy się w końcu o nich dowiedzieli. A i tak w podręcznikach o generale Sosabowskim są może dwa, trzy zdania. I tutaj nasza rola.